Bardzo serdecznie, a to jest Dominik Games Poland i witam was w kolejnym shorcie z mojego świata Survival Single Player. No i chciałbym zaprezentować dwa biomy. Jeden znajduje się tam koło farmy Bad Omen, gór granitowych, które tam właśnie w oddali za mną widać. A tutaj y, między tą piramidą a tą górą z, i świąteczną wioską znajduje się biom grzybów skalnych i innych formacji, na którym też się zresztą znajdujemy. No i tak się one tutaj prezentują. Mamy takie fajne tutaj grzybki skalne, proszę bardzo. Tu jakoś te takie dziwne coś jest. Nie pytać. Jeszcze tutaj mamy tak. Tu mamy łuk skalny taki fajny.
Część tych grzybów jest wykonana z piaskowca, a część z terakoty, którą wydobywałem tutaj.
W tamtą stronę na tych Badlandsach. Dosyć ciekawy kaktus, który ma jakby jest cały z konkretu oraz tutaj ma przyciski jako kolce. Jakieś umarłe na tej pustyni zwierzęta, jakieś tutaj organizmy, które na tejże pustyni nie przeżyły. Wrócimy tutaj do tego biomu o gór granitowych. Nieważne ile tych gór granitowych jest. Ym, mamy tak, pierwsza, która została tu wybudowana, y, jest zagospodarowana na mini sawannę. W tej górze znajduje się taki biom nacieków y, miodowych. W tej górze znajduje się jaskinia bujna Lush Cave. W tym tutaj, w tej górze znajduje się jaskinia naciekowa z tych dripstone'ów, takich stalaktytów i stalagmitów. Między wszystkimi tymi górami znajduje się taki jakby mineshaft, co w, coś w stylu minecraftowego mineshafta, który został lekko przeze mnie zrobiony, yy, zmieniony. I tutaj jeszcze taki dosyć ciekawy mostek. Ja wam bardzo dziękuję za shorta, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.